Hejka, witam Was na moim kanale. Powiem tak, to coś, co tu widzicie na ekranie, posiadam już od kilku miesięcy, żeby nie powiedzieć pół roku. I po aktualizacji już nie działa to normalnie. Jestem właśnie po milionowym restarcie. To urządzenie się nazywa prawdopodobnie FX6-6N45. Jak takie gówno zobaczycie gdziekolwiek, nie kupujcie. Nawet jakby to kosztowało 100 zł, bo to za chwilę mnie do szewskiej pasji doprowadzi. Kuźwa, nie wiem, co mam zrobić, że to się nie wyłączało. Czy ja zrobię to na minutę, czy na 5 minut, czy wyłączę, to i tak to się za chwilę wyłączy. Już przełączone jest to na sztywno, żeby nie było po kluczyku. Także razem z zasilaniem jest ten B+. I powiem tak, że to jest jakaś porażka. Ja już nie wiem, co ja mam. Moment, przyciszę to CB Radio. Słuchajcie, ja tu już wychodzę z siebie, bo to co bym nie włączył, to i tak się nie chce się włączyć normalnie. Zaprogramowanie nawigacji już jest nierealne, że jakieś trasy, bo to zanim się ustabilizuje, to po 6 godzinach jazdy w trasie, to dopiero zaczyna normalnie działać. Czy się mapy zaktualizowały, bo właśnie jestem po restarcie, więc muszę to posprawdzać. Przed chwilą się już dwa razy wyłączyło. Szczerze mówiąc, obawiam się, że to się znowu wyłączy, ale sprawdźmy mapy. O kurwa, no dobrze, no niech będzie. Co to mam aktualizować? Service Playa. Google Playa. Także w trasie i tak korzystam z telefonu, mimo że mam zajebistą nawigację. No, nawet szybko się to aktualizuje, w przeciwieństwie do mapy, która się aktualizowała chyba, nie wiem, z 20 minut. Procek 2 giga. Co by to nie znaczyło, to jest do dupy. Ręka zdrętwiała, trzymanie tej kamery. Aparatu, przepraszam. Kamery.
Można O!
External power is disconnected and will be suspended after 6 seconds.
Jest mój ulubiony komunikat. Słuchajcie, i to tak potrafi cały dzień. Bam! I za chwilę się włączy i tak będzie się działo, jak nie będę już miernikiem mierzyłem, czasami gdzieś coś, mówię, jakaś linia, coś uszkodzone. Nie, nic nie jest uszkodzone, wszystko jest dobrze. Także podłączony już jest do przewodu, który wychodzi z akumulatora. Co prawda na tę wyspę bezpieczników, na tą całą rozdzielnię. <clears throat> Znalazłem dwa takie miejsca, gdzie są po prostu ślepe wyjścia. Na szczęście idą bezpośrednio z akumulatora. Producent takie coś zostawił. I tak to do dzisiaj jest. Więc jedna strona z końcówką, z plusem, a już na drugą stronę nie ma wsówki, więc to miejsce wykorzystałem.
External power is disconnected and will be suspended after 6 seconds.
A, dobra. To tak się będzie tłoczyło w kółko, wiecie? Co już się nie włączy? A, włączyło się już, myślałem. O!
External power is disconnected and will be suspended after 6 seconds.
Ja już to kurde słyszałem! Jezu.
Video recording start.
No dobrze, no start i zaraz się wyłączy. Kurwa, taki show trzeba z tego zrobić. A nie poważny vlog, bo to się kurde w głowie nie mieści. Nie wiem, może to kurczę działa normalnie w tirze, kurde, gdzie jest 24 V, bo to jest...
External power is disconnected and will be suspended after 6 seconds.
Tak. W tirze, gdzie jest 20,
Video recording start.
gdzie jest 24 V, może ten na 24 V normalnie działa, ale to jest dedykowane do samochodu z zasilaniem 12-24. Więc jak tu jest 12, przecinek tam, nie wiem, 5, to chyba powinno normalnie działać, a nie tak w kółko.
External power is disconnected and will be suspended after 6 seconds.
Teraz bez problemu.
Video recording start.
No i tak będzie w kółko gadało. Także czy to jest nowy akumulator, czy stary, to i tak to głupoty opowiada. No włącz się. Nie mogę się doczekać, kiedy znów się włączysz. Tam tararam!
External power is disconnected and will be suspended after 6 seconds. Video recording start.
Dobrze. Bardzo się cieszę. Wy nie wiecie, jak się bardzo cieszę, że znowu video recording zrobiło start. Oczywiście to można jeszcze przez aplikację w ogóle sterować, wiecie? No. No, tak, tak. Moja cała historia podróży. Wszystko. Historia. Momencik, co to jest? Co do drugiego nie było żadnej podróży? No popatrzcie. Czekajcie, wczoraj był 2 grudnia.
External power is disconnected and will be suspended after 6 seconds.
No nie zapisało się. No proszę. Jeszcze raz.
Video recording start.
A w niedzielę nigdzie nie byłem, to czyli ten. Patrzcie, 2 grudnia się nie zapisał. Ojej. Ojej. Słuchajcie, tutaj wiem, że z tego też można ustawiać. Ja pierdykę, co tu, jak to było?
External power is disconnected and will be suspended after 6 seconds.
Wiem, że tu też można.
Video recording start.
A i tak będzie startowało w kółko. Czekajcie, gdzieś tu było. A jest, to się tutaj ustawia. Można to. A tak, można. Już nie można, bo to się teraz będzie w kółko włączało. To nie to było setting.
External power is disconnected and will be suspended after 6 seconds.
O, no nie. Było po kluczyku.
Video recording start.
O, tu mogę po chińsku wyrazić swoją opinię. Innym razem. Nie, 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 nie teraz, bo mógłbym mi tam po chińsku na głupoty napisać. Dobra, starczy tego. Także nie ma to jak dobry telefon. Dobrze, dobry telefon mam i mogę z niego korzystać. Słuchajcie, włączy się i wyłączy i zakończymy tą mordownię, bo tą, nie wiem, musicie jakieś opinie wyrazić, jak to się ustawia, żeby to non-stop działało. No zobaczcie, jeszcze raz wam.
External power is disconnected and will be suspended after 6 seconds.
Dobra, powstrzymamy cię, żebyście już nie było.
Video recording start.
Dobrze, dobrze, dobrze. Bardzo się cieszę. Dobra, rozjaśnimy ten obraz. O, traf teraz palcem. Dobra, trafiłem.
Mobile network is connected. GPS location is okay.
Tak. Nie, to jest karta. A, żeby na kartę się zapisywało, no bo jestem po restarcie. Ma się nie wyłączać.
Widzicie, ma się nie wyłączać. Dobrze, widać. Dobra. I tu ma się też nic nie robić. Ma się robić nic, a się robi, także nie wiem. Może przejdziemy w ten tryb chiński. Może tu coś krzaczkami jak jest napisane. Może coś tutaj się uda zrobić. Dobra, nie nudzę was, bo już 10 minut oglądania akcji bez akcji to jest bez sensu. Dobra, słuchajcie, jak macie jakiś pomysł, jak to ustawić, żeby to działało normalnie, pisać w komentarzach. Pisać, bo ja już nie wiem, jak to się ustawia, bo mówię, pół roku i za chwilę to będzie wyrwane stąd. Także nie kupujcie chińszczyzny, bo to szkoda czasu. A i tak podczas drogi wam gówno pokażę, bo się to gówno wyłącza non stop. I mapę trzeba od nowa odpalać. Jaka była, no to i nie była. Moment power. Sleep down to na pewno. Chociaż tutaj można w menu dokończyć ustawianie. Język, chociaż sobie na polski przełączę. Dodamy język polski. O, już jestem zalogowany, dlatego co ja zrobiłem? Dobra, jest polski, damy go naprzód. Dobra, będzie po polsku. Nie mam fizycznej klawiatury, zaawansowane. Zamiana tekstu na mowę.
To jest przykład syntezy mowy w języku polskim.
To jest też ciekawa opcja.
To jest przykład syntezy mowy w języku polskim. To jest przykład syntezy mowy w języku polskim.
O, to po weekendzie. A teraz maksimum w prawo.
To jest przykład syntezy mowy w języku polskim.
Dobra, zróbmy jakoś tak w tą stronę.
To jest przykład syntezy mowy w języku polskim.
Język systemu chiński, fiński, khmerski, a rosyjski, a polski? Co to jest polski? No jedziemy.
To jest przykład syntezy mowy w języku polskim.
A, wow, nie wiedziałem, że to będzie to samo. Bez sensu. Dobra. Tam dararam. To jak widzicie, nawigacja cały czas żyje swoim życiem. Momencik, ten notes tylko przełożymy troszkę inaczej. O, proszę! Mój ulubiony komunikat. Pyk! Także tak się jeździ z tą zajebistą nawigacją. Nie kupować tego gówna, nie kupować. Trzeba z palca odpalić. A samo się wyłączy. Dobra, nie będziemy tego, tylko pstryk. Z palca wyłączamy. O, wyłączanie, wyłączanie. Ciekawe. Jestem ciekaw, czy się samo wyłączy. Dobra. I samo się uruchamia. Pam, pararam, pam, pam, pam. Temat rzeka, słuchajcie, nie ogarniam tego systemu. O ile to w ogóle jakiś system sobą reprezentuje. Cały dzień, cała noc, włącza i wyłącza się ta nawigacja. Chyba zacznę śpiewać na tą okoliczność. Wręcz niemożliwe. Pam pararam, dobra.
External power is disconnected and
Tak, dobra. Hop. Na bank się włączy. To się na bank włączy. No tak jak mówiłem, na bank się włączy, ton tararam, ton, ton, ton. Jezu, jak to powinno działać? To w ogóle żyje swoim życiem. Jak ono to robi?
Może po prostu... A, tam, tararam, tam. To słuchajcie, może to zrobimy tryb uśpienia.
Tam, Krzysiu, ile było na S8? Było 20 km, nie? Co to? Do ósemki było 20 km, coś takiego.
Czekamy, czekamy, czekamy.
180 chyba ileś tam było, nie? Ale 20 km do drogi ósemki.
Ja pierdykam. To się włączyło.
External power is disconnected and will be suspended after 6 seconds.
I się wyłączyło. I jak tu żyć z taką nawigacją?
External power is disconnected and Rozpoczęcie
O, go nie słyszałem.
Ania.
Ania? O kurde. Jest nieźle. A, przypominam, że wszystko jest na sztywno podłączone pod fazę.
Rozpoczęcie nagrywania.
Na akumulator.
Rozpoczęcie nagrywania.
Nie włączy się? Nie, to było coś dziwnego. Chociaż nie, włączyło się, bo przecież gada w tle. Słuchajcie, nie mam pomysłu w ogóle, jak to ustawić. Co tu się odwaliło.
External power is disconnected and will be Rozpoczęcie nagrywania.
Wi-Fi, ten Bluetooth się nawet rozłączył. Także tutaj jest symbol Bluetootha, ale w ogóle się nie łączy z radiem. Tego nie wie nikt, jak to się ustawia. Instrukcja jest co prawda w urządzeniu, ale mogłoby to urządzenie normalnie działać, to by się fajnie czytało, to kurde. A tak to trzeba, znaczy z internetu pobrałem. Także jest jak zamontować więcej danych niż jak to obsłużyć.
External power is disconnected and will be suspended after 6 seconds.
Tak.
Rozpoczęcie nagrywania.
To i tak będzie do rana, znając życie, także całą noc będę tutaj w telefonie miał. Nie wiem, słuchajcie. Dobra. Chyba to by było na tyle. Także noc mnie zastała. Zrobiłem kursy, a to dalej żyję swoim życiem.
External power is disconnected and will be suspended after Rozpoczęcie nagrywania.
Tak.